Rak piersi jest najczęstszym nowotworem złośliwym u kobiet i głównym sprawcą zgonów z przyczyn onkologicznych po 35 roku życia. Głównym celem prowadzenia diagnostyki mammograficznej jest wykrycie u osób bez widocznych objawów chorobowych nowotworu we wczesnym jego stadium.
Tak zwane badanie screeningowe, czyli określona grupa wiekowa pań od wieku 50 do 69 lat mogą wykonywać badania bez skierowania. Jest to badanie bezpłatne i co 2 lata samemu można przyjść, zgłosić się i się wykonuje to badanie. W tym wypadku dużo chętnych jest, ale wiele pań po prostu boi się tego badania, ponieważ to badanie jest dość przykre, bo trzeba tą płytką tutaj wziąć panią pierś, przycisnąć. Tak jak tu się to przyciska. Jest to chwila, nie jest to groźne dla piersi, ale jest to dyskomfort. Od razu pacjentka przy wyniku dostaje, gdzie może się z tego skontaktować na dalszą część badania i numer telefonu dostaje. Także pełna obsługa jest, że nie odchodzi, jak to się mówi, ze swoim zmartwieniem, nie zostaje sama.
Czy możliwe jest zdiagnozowanie raka piersi lub innych schorzeń gruczołu sutkowego samodzielnie?
No, w zaciszu domowym można, z tym, że u nas milimetr się wykrywa, a palcem, co pani wykryje, no, co najmniej 4-5 milimetrów. A poza tym pierś jest zbudowana z tak zwanych zrazików, gruzełków, więc bardzo trudno samemu tak wyczuć.
Głównymi czynnikami zwiększającymi ryzyko zachorowania na raka piersi są płeć oraz wiek. Nie można jednak pominąć innych czynników, które każda szanująca swoje zdrowie osoba powinna mieć na względzie.
Przede wszystkim zaburzenia hormonalne w okresie pokwitania i dlatego ta grupa jest od 50 roku życia wzięta, kiedy największe są zaburzenia hormonalne.
Czy warto zatem robić takie badania i co o tego typu akcjach sądzą same zainteresowane?
To jest bardzo dobra akcja, bo można skorzystać za darmo. Dlaczego się zdecydowałam? Bo mnie się wydaje, że każda kobieta powinna dbać o to. Wiele kobiet umiera przedwcześnie, a tak nie powinno być. I każda z nas powinna dbać o swoje zdrowie.
Badania finansowane były przez Opolski Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia w ramach populacyjnego programu wczesnego wykrywania raka piersi u kobiet.